Z tej strony Baronski, kanał OnlyGamesPL, witajcie w recenzji Rise of the Tomb Raider. Poprzednia część przygód Lary, która ukazała się w 2013 roku, była w pewnym sensie restartem całej serii, początkiem nowej ery dla Tomb Raidera. Była to odsłona pod wieloma względami rewolucyjna. Wprawdzie nie dla całego gatunku, bo bardzo dużo czerpała chociażby z Uncharted, ale w skali serii na pewno. Ja jako wierny fan, a musicie wiedzieć, że ukończyłem wszystkie dotychczasowe części przygód Lary, byłem zachwycony i dla mnie Tomb Raider sprzed 2 lat był jednym z najlepszych tytułów w tamtym czasie. Zapowiadany na ten rok Rise of the Tomb Raider był siłą rzeczy jedną z najbardziej oczekiwanych przeze mnie gier w 2015 roku, a ostatnie tygodnie przed premierą dziwnym trafem jakoś tak mocno się dłużyły. Teraz, gdy mam już za sobą nowe dzieło Crystal Dynamics, wiem jedno – warto było czekać. W odróżnieniu od poprzedniej części, Rise of the Tomb Raider nie koncentruje się już na przetrwaniu. To bardziej obsesja w chęci dotarcia do tego, do czego dążył ojciec głównej bohaterki – rozwikłania tajemnicy nieśmiertelności. Nie chcę psuć wam zabawy w odkrywaniu fabuły na własną rękę, więc powiem jeszcze tylko o tym, że podobne cele ma organizacja przestępcza zwana Trinity, czy też po polsku Trójca, która oczywiście będzie deptała po piętach Larze w drodze do upragnionego celu. Historia nie jest najmocniejszym punktem tego programu, przypomina bardziej kino klasy B niż wysokobudżetowy mega hit, ale wydaje mi się, że Tomb Raiderowi jest w tej konwencji dobrze. Mimo wszystko znajdziecie tu kilka zwrotów akcji i w jakimś tam stopniu fabuła będzie was angażować w pokonywanie kolejnych poziomów. Nie ona jednak stanowi o klasie Rise of the Tomb Raider. Najnowsze dzieło Crystal Dynamics błyszczy pod wieloma innymi względami. Moim zdaniem największą radość można mieć z odkrywania świata, jaki twórcy tym razem dla nas przygotowali. Przed premierą można było usłyszeć, że wszystkich lokacji będzie blisko 3 razy więcej niż w poprzedniej części. Wprawdzie to stwierdzenie można włożyć między bajki, bo świat według mnie jest tylko nieco większy niż w odsłonie z 2013 roku, ale i tak absolutnie nie można narzekać na jego wielkość.
Nie mogę tędy wejść. Zauważą mnie. Musi być jakieś inne wyjście.
Tym bardziej, że wszelkich zadań pobocznych, misji specjalnych i różnego rodzaju sekretów do odkrycia rzeczywiście jest tu dużo więcej. Zanim jednak do nich przejdziemy, muszę zatrzymać się jeszcze chwilę nad designem. Spójrzcie tylko, jak to wszystko wygląda, jak zachęca do eksploracji.
Już tu są. Muszę tam wejść.
Głównym terenem działań jest tym razem mroźna Syberia, ale nasza bohaterka na swojej drodze do celu odwiedza także inne miejsca. Każda sekcja po prostu kipi wspaniałym klimatem i zachęca, żeby przystanąć na chwilę i chłonąć piękne widoki. Jest to jednocześnie całkowite przeciwieństwo tego, co oglądaliśmy w poprzedniej części. Atmosfera rodem z serialu Lost bardzo szybko się ulotniła i została zastąpiona przez surowy rosyjski klimat, a także tereny w wielu momentach dzikie i niedostępne.
Na otwartych terenach często można natknąć się na watachy wilków, a pełne surowców jaskinie są pilnowane przez wielkie i groźne niedźwiedzie. Ponadto często pogoda daje się we znaki, bo nawet silny wiatr potrafi przeszkodzić w skutecznej wspinaczce, nie wspominając już o potężnych zamieciach śnieżnych. Można więc wymownie odczuć to, że trzeba tu walczyć nie tylko z uzbrojonymi przeciwnikami, ale i z naturą. Rewelacyjne jest to, że w wielu momentach mamy dużą swobodę co do tego, w którą stronę pójść i czy koncentrować się jedynie na wątku głównym, czy też odbić w ciekawe questy poboczne. Swoboda jest też wyraźnie widoczna w starciach z przeciwnikami. W poprzedniej części wielu fanom serii nie spodobało się to, że sporo fragmentów opierało się na bezpardonowej walce z żołnierzami, gdzie niczym w serii Uncharted w ruch szły bronie ciężkiego kalibru. Bardzo dobrą zmianą w Rise of the Tomb Raider jest to, że tym razem mamy więcej możliwości skradania się i cichego eliminowania wrogich patroli. Wyłączając końcowe etapy, przez zdecydowaną większość czasu mamy pełną dowolność i bez problemu da się unieszkodliwiać oponentów bez wzbudzania hałasu. Jeśli odpowiednio podrasujecie dostępne bronie czy łuk, Lara może stać się machiną do bezszelestnego zabijania, co mi osobiście bardzo przypadło do gustu. Naturalnie, jeśli znajdą się tacy, którzy wolą rozwiązania siłowe, nie ma problemu. Dostępne są strzelby, karabiny czy pistolety, którymi również można sobie radzić. Poziomy podzielone są w podobny sposób do tego, co widzieliśmy w poprzedniej części. Po przejściu kilku liniowych i ograniczonych ścieżek można natrafić na dużą, otwartą lokację, która zachęca do zwiedzania. Nie byłem w stanie opierać się opcjonalnym grobowcom, misjom wyznaczanym przez sojuszników, czy szukaniu skrzyń z bonusami dla głównej bohaterki. Gra za dobrze nagradza za dodatkową aktywność, żeby sobie to odpuścić. Nagrody najczęściej pomagają nam w dalszej wędrówce i dają przewagę w walce, ucząc Larę nowych umiejętności czy rozwijając te już posiadane. Chce się te wszystkie questy wykonywać tym bardziej, że są po prostu ciekawe. Przodują w tym misje zlecane nam przez sojuszników spotykanych podczas wyprawy. Czasem trzeba zapolować na jakąś zwierzynę, by pomóc w tworzeniu ekwipunku, innym razem zestrzelić drony obserwujące teren, czy wreszcie odbić zakładników. Zadania te są o tyle ciekawe, że często pozwalają dotrzeć w miejsca, których byście nigdy nie ujrzeli, gdybyście skoncentrowali się wyłącznie na zaliczaniu głównego wątku. Nie wspominam już nawet o grobowcach, które są niemalże oddzielnymi poziomami i klasą samą w sobie. Oprócz kilku wyjątków ich przechodzenie jest całkowicie opcjonalne, ale są tak dobrze zaprojektowane, że ich plądrowanie to praktycznie obowiązek każdego szanującego się fana serii. To tutaj twórcy serwują nam najlepsze, często wielopoziomowe zagadki, które zmuszają do wysilania szarych komórek i dają niemałą satysfakcję na koniec. Fajnie, że jest ich dużo więcej niż w poprzedniej części, a zagadki cały czas trzymają wysoki poziom.
To wszystko składa się na świetną, trzymającą wysoki poziom kampanię, która do tego jest stosunkowo długa. Podczas pierwszego przejścia nie mogłem sobie odmówić sporej części opcjonalnych zadań, więc ukończenie gry zabrało mi ponad 16 godzin, ale domyślam się, że ktoś koncentrujący się tylko na głównych misjach zamknie się w około 12 godzinach. To i tak jak na dzisiejsze standardy bardzo przyzwoity wynik, a przecież do odkrycia czeka masa sekretów, grobowców i dodatkowych misji, które mogą wydłużyć ten wynik przynajmniej dwukrotnie przy próbie zaliczania gry na 100%. Na żywotność nikt zatem nie powinien narzekać. O oprawie graficznej trochę Wam już opowiedziałem, ale chcę jeszcze na chwilę zatrzymać się przy tym temacie. Gra korzysta z Foundation Engine, silnika stworzonego przez Crystal Dynamics, który twórcy wykorzystują już nie pierwszy raz. Oczywiście tym razem doczekał się on wielu poprawek, aby prezentować na Xboxie One jakość nowej generacji, ale pamiętajmy, że został on stworzony jako silnik mający obsłużyć zarówno aktualną, jak i poprzednią generację konsol. Rise of the Tomb Raider ma się ukazać przecież także na Xboxa 360, więc jakość efektów musiała być skalowalna. Finalny efekt na Xboxie One jest więcej niż zadowalający. Doskonałe oświetlenie, wspaniały system animowania włosów Lary czy śnieg ulegający deformacji to tylko niektóre z nowych sztuczek, którymi autorzy mogą się tu pochwalić. Rozdzielczość także nie pozostawia wiele do życzenia, bo gra podczas akcji utrzymuje 1080p. Jedynie podczas scenek przerywnikowych zdarza się, że nowy Tomb Raider generuje nieco mniejszą wartość, ale dostrzegą to tylko najwięksi maniacy. Jeśli natomiast chodzi o płynność animacji, to w tej części celem dla twórców było 30 klatek na sekundę i mimo kilku potknięć nie ma na co narzekać. Zdarza się wprawdzie, że w dynamicznych scenach gra gubi kilka klatek, jednak nie wpływa to na komfort zabawy, zwłaszcza że sytuacje tego typu występują od święta. Pomijając jednak kwestie techniczne, najważniejszy jest design, a pod tym względem Rise of the Tomb Raider błyszczy praktycznie na każdym kroku. Przepiękne, rozległe doliny, robiące wrażenie świątynie czy ciekawie zaprojektowane grobowce co chwilę skłaniają, aby przystanąć na chwilę i pozachwycać się detalami. Może i nie jest to poziom oprawy, który podnosi poprzeczkę dla innych deweloperów, ale gwarantuję, że nie będziecie zawiedzeni. Oprawa dźwiękowa z kolei to nieco inna bajka. Utwory w tle trzymają poziom i generalnie mogą się podobać, ale kompletnie nie zapadają w pamięć, jak choćby kultowe kawałki jeszcze z pierwszego Tomb Raidera z PSX-a. Kilka razy postarałem się wsłuchać w muzykę i choć wrażenia są dobre, to jednak brakuje tu tego czegoś, co będziemy wspominać po ukończeniu gry. Ponownie postarano się o pełną polską wersję językową i prezentuje ona podobny poziom do lokalizacji z poprzedniej części. Karolina Gorczyca, która wcieliła się w rolę Lary, wypada bardzo dobrze, choć momentami daje się odczuć, że aktorzy nagrywając swoje głosy niestety nie znali kontekstu wypowiadanych słów. Zdarzają się też drobne błędy w rodzaju mylonej płci postaci, z którą aktualnie rozmawiamy, czy wypowiadania innych kwestii niż to wynika z napisów generowanych na dole ekranu, ale trzeba podkreślić jedno, to naprawdę incydentalne przypadki.
Całą lokalizację i tak trzeba docenić, bo mimo kilku niedociągnięć trzyma dobry, dość wysoki poziom. Grałem w masę gier, które robiły to gorzej, więc nie zamierzam wyolbrzymiać kilku błędów.
Kim u diabła jesteś?
Jesteś inteligentną kobietą. Zdaje mi się, że już to wiesz.
Trójca.
Gdzie jest artefakt?
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie igraj ze mną! Przyszliśmy tu.
Zanim przejdę do podsumowania, czas na kilka zdań o tym, co twórcy mogli jednak zrobić lepiej. Najbardziej można przyczepić się do walk z przeciwnikami, a raczej do sztucznej inteligencji wrogich jednostek. Póki załatwiamy sprawy po cichu, wszystko jest w porządku, ale gdy zrobi się na mapie głośno, wówczas zaczynają wychodzić niedostatki. Przede wszystkim kompletnie nie rozumiem, dlaczego przeciwnicy po jednorazowym wykryciu Lary widzą przez ściany. Chodzi mi o to, że nawet przemieszczając się w inne miejsce, główna bohaterka jest skazana na bezpośrednią walkę, bo wszyscy doskonale wiedzą, gdzie aktualnie się znajdujemy. Po drugie, nagminnie zdarzają się sytuacje, w których oponenci kompletnie nie słyszą i nie widzą, co dzieje się kilka metrów od nich. Nawet wówczas, gdy z dachu spada ich kompan trafiony z łuku. Rozumiem, że musimy dostawać pewne fory, bo inaczej gra byłaby nie do przejścia, ale bez przesady. No i tradycyjnie już końcówka jest trochę przesadzona pod względem ciągłej akcji i strzelania do mega odpornych przeciwników, jednak można się było tego w sumie spodziewać. Z drobiazgów wypada jeszcze zapytać twórców o to, dlaczego nasza bohaterka musi uczyć się od nowa wielu umiejętności, które poznała już w poprzedniej części. Chodzi mi zwłaszcza o różnego rodzaju modyfikacje łuku, które pozwalają chociażby na formowanie liny między jednym budynkiem a drugim, czy umożliwiają otwieranie niektórych zamkniętych przejść. Dla kogoś, kto grał w poprzednią część serii, niektóre ograniczenia widoczne na początku kampanii mogą wydawać się po prostu dziwne. Podobnie zresztą jak dodany trochę na siłę multiplayer. Jest tu obecny dodatkowy tryb, mający właściwie formę czasówek, w którym można pokusić się o zaliczanie przygotowanych przez twórców wyzwań i rywalizować na czas ze znajomymi. Całość doświadczenia da się tu modyfikować przy pomocy specjalnych kart, które mogą albo uczynić naszą bohaterkę słabszą, albo silniejszą, co ostatecznie wpływa także na czas. Niby tryb w porządku, ale zapewne niewielu graczy posiedzi w nim dłużej niż 3 kwadranse. Przyszła pora na podsumowanie. Rise of the Tomb Raider mnie absolutnie nie zawiódł. Pewnie, że niektóre rzeczy można było zrobić lepiej i mam tu na myśli zwłaszcza SI przeciwników, ale nie zmienia to faktu, że dostaliśmy jedną z najlepszych produkcji 2015 roku. Ciężko oczywiście porównywać ją z hitami pokroju Wiedźmina, który przynosi ze sobą zupełnie inny model rozgrywki, ale jeśli chodzi o gry akcji, nowe przygody Lary nie mają sobie równych. Wspaniały design świata, tony świetnych opcjonalnych zadań i zagadek do odkrycia, a co za tym idzie położenie większego nacisku na eksplorację, To akcenty, które budują jakość tego tytułu. Dołóżmy do tego większe nastawienie na skradankowe przechodzenie misji oraz stosunkowo długą kampanię i otrzymujemy hit, którego po prostu nie można pominąć. Xbox dostał bardzo mocnego time exclusive'a i posiadacze pozostałych platform mają czego żałować. Nieważne jednak, czy zagracie teraz, czy za jakiś czas. Rise of the Tomb Raider sprostał oczekiwaniom i po prostu trzeba go dodać do swojej kolekcji. To jedna z takich gier, które stają się klasycznymi produkcjami już w momencie swojej premiery. Bez wątpienia będzie warto do niej wrócić nawet po kilku latach. Polecam, to mało powiedziane, koniecznie zagrajcie w tę grę. Dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania pod filmem. Napiszcie, jak oceniacie najnowsze przygody Lary i czy również dla Was jest to jedna z najmocniejszych produkcji tego roku. Jak zwykle, jeśli materiał się podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Do usłyszenia przy okazji kolejnych materiałów na kanale OnlyGames.pl.